Czym świat luksusu różni się od świata premium, mody i sztuki? Artykuł na stronie jakub gardner kropka p l. Dwóch braci, Julian i Adam, dorastało razem, ale ich ścieżki życiowe rozeszły się, prowadząc ich przez różne światy i kariery biznesowe. Julian, młodszy i bardziej pragmatyczny, został przedsiębiorcą. Jego firma tworzyła wysokiej jakości zegarki, precyzyjne, eleganckie, ale produkowane w dużych seriach. Klienci cenili je za niezawodność i prestiż. Były drogie, ale dostępne. To był świat premium. Świetny stosunek jakości do ceny, ale bez tej nieuchwytnej iskry wyjątkowości. Adam, starszy i bardziej buntowniczy, wszedł do świata mody. Projektował ubrania, które podbijały Instagram i wybiegi. Jego kolekcje zmieniały się co sezon, a celebryci ubierali je raz, by potem odłożyć na zawsze. To było szybkie, efektowne i ulotne, jak błysk fleszy. Moda była jego życiem, ale wiedział, że musi nieustannie gonić trendy, by pozostać na szczycie. Pewnego dnia Julian i Adam odwiedzili swojego wujka Henryka, ekscentrycznego artystę, który całe życie poświęcił sztuce. W jego domu czas się zatrzymał. Na ścianach wisiały obrazy, które z każdym rokiem nabierały wartości. W kącie stała rzeźba, której nikt nie mógł kupić, bo nie była na sprzedaż. Sztuka nie jest po to, by ją posiadać, mawiał Henryk. Jest po to, by zmuszać do myślenia. Luksus nie jest modą. Moda i luksus mają ze sobą wiele wspólnego, ale są fundamentalnie różne. Moda jest zmienna, ulotna jak kalejdoskop. Jest odpowiedzią na anonimowość życia w wielkich aglomeracjach, formą identyfikacji w masie, sposobem na wyróżnienie się w ramach tej samej płaszczyzny społecznej. Styl, gust, łączenie wszystkiego ze wszystkim to domena mody, ale nie luksusu. Luksus funkcjonuje inaczej. Nie podąża za trendami, nie niszczy swoich wytworów w pogoni za nowością. Jest ponadczasowy, hierarchiczny. Moda może być narzędziem ekspresji, ale nie definiuje statusu w sposób, w jaki czyni to luksus.
Luksus nie jest sztuką. Sztuka i luksus są sobie bliskie, wręcz trudno je czasem odróżnić. Oba są związane z pięknem, mają ponadczasową wartość, często przetrwają pokolenia. Jednak są też istotne różnice. Sztuka jest czysta i bezinteresowna, nie musi być funkcjonalna. Luksus, choć często inspirowany sztuką, zawsze ma praktyczny wymiar. Luksus wykorzystuje sztukę, czy to jako inspirację, czy poprzez mecenat. Współpraca z artystami nadaje mu wymiar ponadczasowości, ale jednocześnie ukazuje granice. Na przykład sztuka coraz częściej porzuca szlachetne materiały, korzystając ze śmieci, co stoi w sprzeczności z ideą luksusu. Luksus nie jest religią. Luksus i sztuka przez wieki służyły religii, pomagając zobrazować transcendencję i sakrum. Monumentalne świątynie, malarstwo, muzyka – wszystko to budowało poczucie kontaktu z czymś wyższym, ale i dystansu. Wcześniej odniesieniem była wieczność, przeszłość, stabilność. Dziś liczy się teraźniejszość. Sztuka staje się ulotna, tymczasowa, bliższa modzie niż luksusowi, a religia się zdemokratyzowała. Luksus jednak wciąż obiecuje wieczność, podobnie jak religia. W odróżnieniu od sztuki, która poszukuje uniwersalizmu, luksus pozostaje selektywny. Traci swą duszę, gdy staje się zbyt powszechny. Dlatego wciąż jest domeną elit, nie tylko finansowych, ale i kulturowych. Trzeba przyznać, że marki luksusowe mają wiele wspólnego z ruchami religijnymi. Zaczynają jako sekty wierzących, z czasem powiększają grono wyznawców i budują społeczności wiernych. Na poziomie strukturalnym posiadają między innymi uświęconą osobę twórcy oraz świętą ziemię lub święte miejsce, gdzie wszystko się zaczęło. Mit założycielski i swoją epicką legendę, opowieści podtrzymujące tajemnicę. Ikony, produkty ze świętą historią i bezkompromisowe sklepy firmowe, jak nowe miejskie świątynie. Luksus to nie premium. Luksus zawsze jest drogi, ale nie jest opowieścią o cenie. Cena jest po prostu progiem wejścia do grona wiernych. Kiedyś było to bardziej urodzenie czy przynależność do klasy uprzywilejowanej. Luksus bywa błędnie utożsamiany z ceną. Wielu wyraża przekonanie, że jak coś jest drogie, to automatycznie staje się luksusowe, a to nieprawda. Cena jest tylko jednym z elementów, które pozwalają markom przefiltrować chętnych oraz oczywiście sfinansować doskonałość.
Wartości luksusu nie mierzy się pieniędzmi. Paradoksalnie luksus nie musi być bardzo drogi, a firmy tworzące wyłącznie luksusowe dobra rzadko osiągają spektakularne sukcesy finansowe. Luksus to przede wszystkim historia, unikalność i emocje. Półkę obok dóbr luksusowych są produkty sektora premium, które mogą być nawet droższe, ale zawsze działają w modelu dostajesz to, za co płacisz. Są przeznaczone wygodzie i funkcjonalności, a nie, jak luksus, hedonizmowi. Nie wnoszą wartości dodanej, zmysłowości i kreatywności, przywiązania do detali i wieku. Luksus wraz z upływem czasu nabiera wartości. Produkty premium zwykle ją tracą. Cena produktów i usług marek premium zawsze bezpośrednio odzwierciedla wartość praktyczną. Upper premium dąży do perfekcji i bezlitosnej doskonałości, ale przez to staje się nudny i bezduszny. Potrzebuje kropli szaleństwa, aby wejść do klasy luksusu. Każdy luksusowy obiekt ma swój charakter, swoją historię i osobowość. W imię piękna i indywidualności nierzadko obdarzony jest wadami i uciążliwościami, które stają się symbolem rzemiosła, sztuki i hedonizmu. Oczywiście nie oznacza to usterek, to świadome detale, które nadają mu unikalność. Marki luksusowe są wyróżnikiem ukrytego społecznego i kulturalnego rozwarstwienia. Marki premium przeciwnie, demokratyzacji. Funkcją dostarczanych przez luksus produktów i usług jest budowanie dystansu i równocześnie włączanie użytkownika do swojej ekskluzywnej historii. Czynią one każdego nabywcę kimś osobnym, nawet jeśli ta osoba nie jest jedyną posiadającą dany obiekt. Kimś wyróżnionym przez kontekst kulturowy, przez opowieść o genezie i miejscu pochodzenia, przez rytuał kupna. Produkty premium idą za rynkiem. Są zorientowane głównie na wypełnienie swoich technicznych specyfikacji i budowane tam, gdzie to ma najlepszy sens ekonomiczny, oczywiście przy zachowaniu wymaganej jakości. Nie ma w nich i dla nich żadnych świętości. Luksus to jedyna w swoim rodzaju mikstura emocjonującej wyjątkowości. Julian, Adam i Henryk. Każdy z nich na swój sposób czuł i rozumiał wartość rzeczy, ale najwięcej o luksusie nauczyli się od babci Klary. Miała stare, ręcznie robione buty, które przetrwały dziesięciolecia, torbę, której dotyk przypominał aksamit i naszyjnik z historią sięgającą kilku pokoleń.
Nie kupowała nowych rzeczy, dbała o te, które miała. Luksus to nie metka, nie cena, nie moda. Luksus to czas, powiedziała, głaszcząc swoje stare rękawiczki, przypominające jej dawne bale i zaloty dystyngowanych amantów. Tylko Klara miała coś, co bez żadnej dewaluacji przetrwało pokolenia. Przedmioty, które nie były jedynie własnością, lecz historią, pamięcią i duszą zaklętą w materii. Luksus to opowieść o tobie. Luksus to wyjątkowe zjawisko społeczne i równocześnie, wbrew obiegowym opiniom, zupełne przeciwieństwo konsumpcjonizmu. Jego istota nie tkwi w posiadaniu, lecz w byciu, celebracji chwili i dzieleniu się doświadczeniem. Produkty luksusowe dojrzewają, nabierają charakteru, pokrywają się patyną czasu. Noszą ślad twórcy, jego pasji i kunsztu. Nie są wynikiem masowej produkcji, lecz dziełem indywidualnym, stworzonym przez jedną osobę dla drugiej. Luksus nie rodzi się z potrzeby naśladownictwa, ale z autentycznego pragnienia piękna i hedonizmu, ale bez przesady i bez ostentacji. Buduje marzenie, nie zazdrość. Luksus jest najpierw i przede wszystkim przyjemnością dla jego użytkownika. Z drugiej strony zawsze był, jest i musi być wyróżnikiem pozycji społecznej. Ludzie bardzo zamożni i równocześnie wrażliwi, potrafiący delektować się życiem, chcą pokazać innym swój status i bogactwo. Robią to właśnie za pomocą dóbr luksusowych. Czasem chcą to pokazać wybranym i nielicznym jednostkom, kiedy indziej wszystkim grupom społecznym. Aby ich komunikat został właściwie odczytany, muszą posługiwać się kodami czytelnymi dla każdego. Dlatego luksus nie pozostaje w cieniu. Zwykle wiąże się z powszechną rozpoznawalnością marki, która go dostarcza. Ogród domyślnie zawsze należał do dóbr luksusowych. Jest zbytkiem, zaspokaja potrzeby najwyższych poziomów. Jest wizytówką domu i właścicieli. Nie jest niezbędny do życia. Ma dawać swoim właścicielom ogromną i osobistą przyjemność. Tym, którzy mają czas, aby się nią delektować i niespiesznie konsumować, co obecnie wydaje się być największym luksusem.
Artykuł jest kontynuacją tekstu pod tytułem Na czym polega świat usług luksusowych i częścią poszukiwań znaczenia i badań, jakie prowadzimy nad tym zagadnieniem. Zapraszamy do kontaktu, polemiki i wymiany doświadczeń osoby zajmujące się tą tematyką na gruncie polskim. Dziękuję Ci za uwagę. Jeśli mogę jakoś wspomóc Cię swoimi kompetencjami, moją misją jest dzielić się dobrem, które przez lata udało mi się nagromadzić i pomagać innym, aby mądrze urządzali swoje działki. Zapraszam serdecznie do kontaktu po wsparcie projektowe lub poradę. Dziękuję. Jakub Gardner.